Modlitwa wieczorna. Poczuj Bożą miłość i zasypiaj w pokoju. Szczęść Boże, dobry wieczór, moi drodzy. Dziękuję, że jesteście tutaj, bo Bóg czeka, by dać wam swój pokój, swoją obecność i swoją miłość. Pozwólcie Mu dziś wieczorem być blisko was. Przed modlitwą pragnę serdecznie podziękować za wsparcie naszych działań w sercu Maryi, Pani Barbarze, Pani Magdalenie i Pani Marii. Serdeczny Bóg zapłać. Jeśli ktoś jeszcze mógłby nas wspomóc, to link umieszczony jest pod filmem. A teraz rozpocznijmy krótką refleksją. Być kochanym to najgłębsze pragnienie ludzkiego serca, a przecież Boża miłość nie przemija, nie cofa się i nie milknie. Ona trwa, nawet gdy zawodzimy, nawet gdy milczymy. Dlatego dziś wieczorem otwórzmy się na Bożą miłość, by ją poczuć. Oto Słowo Boże. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. To nie obietnica, to rzeczywistość. Otwórzcie dziś swoje serce i pozwólcie Bogu mówić. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. Panie mój, dziękuję Ci za ten dzień, za wszystko, co było dobre i za to, co trudne, bo i Ty w tym byłeś. Pragnę teraz wyciszyć się w Twojej obecności. Proszę, ucisz moje serce, odsuń wszelkie zmartwienia. Pokaż mi, że jestem kochana nie za to, co zrobiłam, ale dlatego, że jestem Twoja. Duchu Święty, napełnij mnie Twoim pokojem. Niech Twoja miłość ukoi każdy niepokój, a Twoje światło niech rozproszy wszelkie ciemności nocy. Panie, zamykam oczy, ale nie przed Tobą. Pragnę zasypiać w Twoich ramionach, otulona łaską i bezpieczeństwem, które tylko Ty dajesz. Bądź ze mną, Panie Jezu. Amen. Moi drodzy, niech Bóg Ojciec otoczy Was swoją miłością. Niech Jezus da Wam pokój serca i niech Duch Święty napełni Was swoją obecnością. Zasypiajcie w pokoju, bo Pan czuwa nad Wami. Jeśli ta modlitwa przyniosła Wam pokój, podzielcie się z nią z innymi. Zostawcie serce w komentarzu, subskrybujcie, by być z nami każdego wieczoru i pamiętajcie, jesteście kochani, nawet wtedy, gdy w to wątpicie. Dobrej nocy, niech Bóg Was strzeże.